Halo, dzień dobry, to Andrzej Pastuszek, Vlog R S C, Boxing kropka P L. Witam. Dzisiaj dwie walki będę omawiał. Walkę Artura Szpilki z Radczenką oraz oczywiście walkę Adama Kownackiego z Robertem Heleniusem. Witam po dłuższej przerwie. Widzimy się oczywiście po tych walkach znowu. Yy, dłuższa przerwa była po walce Tysona Fury'ego, teraz już znowu wracamy do regularnego nagrywania. Bardzo, bardzo ciekawy powrót Artura Szpilki. Na początku wszyscy nie dowierzali w ten powrót do wagi junior ciężkiej, a jednak stało to się faktem. Bardzo, bardzo fajny test, czyli pojedynek z Radczenką. Jakiś czas temu napisałem, napisałem dla T V P Sport taki materiał o tym pojedynku. Napisałem tam, że to oddzieli ziarno od plew, czyli jeśli Artur Szpilka ma jakiekolwiek aspiracje, to po prostu z Radczenką musi wygrać. Myślę, że to jest bardzo dobry test, bardzo fajny pojedynek jak na, jak na taki start w wadze junior ciężkiej po prawie jedenastu latach. Myślę, że to znakomita sprawa, że ten pojedynek bardzo, bardzo wiele wyjaśni. Wiadomo, Radczenko to solidny rzemieślnik, nie schodzi poniżej pewnego poziomu. Przekonali się o tym Balski, przekonał się o tym Krzysztof Głowacki, przekonał się Cieślak, chociaż ten ostatni w najmniejszym stopniu, ale naprawdę ma fajne atrybuty na Mańkuta Radczenko, ma dobry prawy prosty, świetny lewy sierpowy, także tutaj Artur Szpilka będzie musiał się mieć na baczności. Będzie to, tak jak mówiłem, bardzo, bardzo fajny test, ale też nie ma co przeceniać Radczenki. Jeśli jakiekolwiek aspiracje ma Artur Szpilka w wadze junior ciężkiej, to po prostu tę przeszkodę musi pokonać. Radczenko potrafi ustawić się w ringu, nieźle pracuje na nogach, dobrze się ustawia, jest dobrym kontrbokserem, ale tak jak mówię, to nie jest jakiś wielki fighter, natomiast jeśli Szpilka, jeśli Szpilka będzie popełniał dawne błędy, jeśli będzie, będzie nieuważny w ringu, to na pewno będzie miał problemy, bo, bo naprawdę umie się ustawić do kontrataku. Radczenko potrafi używać tych swoich atrybutów. Natomiast bardzo, bardzo jestem ciekawy Artura Szpilki w wadze junior ciężkiej. Maciek Miszkin twierdzi, że on może wyglądać dobrze. Ja nie widziałem w ogóle sparingów Artura Szpilki, dlatego trudno mi mówić o tej walce, trudno ją typować, bo z jednej strony mamy tę solidność Radczenki, z drugiej jednak Szpilka w takiej dobrej dyspozycji powinien sobie poradzić z Radczenką. Natomiast jaki będzie Szpilka w tej wadze junior ciężkiej, tego tak naprawdę nie wie nikt. Podobno ma świetną kondycję. Na pewno te nogi będą go świetnie nosiły w tej niższej kategorii, bez nadmiernego obciążenia. Możemy się spodziewać, że będzie fajnie Szpilka pracował na nogach, natomiast jak będzie wyglądało jego przyjęcie ciosu, jak odczuje ciosy Radczenki, naprawdę, naprawdę trudno powiedzieć. Wydaje się, że, że właśnie trener Roman Anucin jest chyba trenerem, który bardziej pasuje do Szpilki w wadze junior ciężkiej niż do wagi ciężkiej. Tutaj Tutaj myślę, że wszystko to, czego uczy Szpilkę Anucin, może zaprocentować i miejmy nadzieję, że tak będzie. Ja wrócę na chwilę do takiej dalszej przeszłości. Po raz pierwszy o Szpilce powiedział mój, mi mój nieżyjący tata. On był wielkim fanem boksu. Widział Szpilkę na jakimś turnieju amatorskim, czy też To był jakiś mecz międzynarodowy jeszcze w boksie amatorskim i tamten Szpilka imponował szybkością, imponował kombinacjami, imponował ciągiem na przeciwnika. W wadze ciężkiej ten Szpilka musiał boksować inaczej. Tutaj miejmy nadzieję, że będzie powrót do tego wszystkiego. Miejmy nadzieję, że Artur zacznie znowu, zacznie znowu używać kombinacji ciosów, zacznie znowu pięknie pracować na nogach, że będzie chodził ten prawy prosty, naprawdę te tarcze z trenerem, te reaktywne tarcze z trenerem Anucinem wyglądają bardzo fajnie, natomiast wiadomo, walka to jest zupełnie, zupełnie inna bajka, natomiast chciałbym, żeby właśnie Artur Szpilka przeniósł to do swojego boksu, ten prawy prosty, góra, dół, bity, to może być bardzo, bardzo fajna sprawa w wadze junior ciężkiej. Mam nadzieję, że te szybkie ręce, którymi kiedyś dysponował Szpilka, podobnie dadzą o sobie znać, że to nie będą tylko szybkie nogi, ale też właśnie szybkie ręce, kombinacje ciosów, ładnie pracujący ten prawy prosty z pozycji mańkuta, góra, dół. No chciałbym, żeby oczywiście Szpilka wygrał ten pojedynek, ale tak naprawdę to jest wielka, wielka niewiadoma. Powinien górować szybkością poruszania. Miejmy nadzieję, że też ta przewaga jego umiejętności bokserskich w tym pojedynku z Radczenką się uwidoczni. Miejmy nadzieję, że zobaczymy to, co kiedyś, kiedy właśnie mój tata, wielu innych pokładało wielkie nadzieje w Szpilce. Oczywiście to była inna kategoria, oczywiście wiemy, że była odsiadka, wiemy, że Szpilka z konieczności zaczął boksować w tej wadze ciężkiej, wiemy, że trudno też się dziwić, tam były duże pieniądze, było wiele propozycji. Artur był zawsze zawodnikiem medialnym, budził zainteresowanie, zarobił na pewno sporo pieniędzy w tej wadze ciężkiej. Teraz jest pytanie, czy nie jest za późno na wagę junior ciężką. O wszystkim tym przekonamy się w sobotę, bo tak jak mówiłem, naprawdę, naprawdę fajny test. Maciek Miszkin chwali trenera Anucina, twierdzi, że to świetny fachowiec. Przecież też Fiodor Łapin rekomendował Anucina. Te pierwsze walki Szpilki, walki z Ugonoha to była katastrofa. Zobaczymy, zobaczymy, czy jak dużą winę w tym ponosi Anucin, a może po prostu nie ponosi żadnej winy, bo po prostu były, były to takie pojedynki, w których Izu był po prostu poza boksem mentalnie, natomiast Artur Szpilka trafił na Chisora, który kompletnie mu nie leżał, w dodatku ta, ta, ten bardziej ofensywny styl w wadze ciężkiej po prostu musiał mu przynieść w takim pojedynku zgubę. Jak to będzie w wadze junior ciężkiej, zobaczymy. Wydaje mi się, że, że ten styl Anucina właśnie będzie bardziej do tej wagi ciężkiej pasował. Miejmy nadzieję, że ten reaktywny boks będzie połączony z szybkimi nogami. Chciałbym zobaczyć szybkie ręce, kombinacje ciosów, tak jak mówiłem, ten dobrze chodzący prawy prosty. Będzie to wróżenie z fusów, nie lubię tego robić, bo nie, nie widziałem Szpilki w żadnym sparingu. Dopiero właściwie po tej walce można cokolwiek mówić o Szpilce w wadze junior ciężkiej, ale jednak dla dobra sprawy wytypuję ten pojedynek, powiedzmy, że Szpilka wygra na punkty temu Tego mu oczywiście życzę, ale oczywiście, jak wiemy, wszelkie te jego błędy na pewno nie zostały jeszcze wyeliminowane, także, także tutaj pewnie jakieś momenty zapalne będą, a tak jak mówię, jak będzie przyjmował cios w wadze junior ciężkiej Szpilka, naprawdę nie sposób powiedzieć. Jak twierdzi Maciek, Szpilka jest duży, silny fizycznie w tej wadze junior ciężkiej, podobno ma świetną kondycję, czyli to świadczyłoby o tym, że taki plan taktyczny oparty właśnie na pracy nóg, na aktywności jest jak najbardziej możliwy w wadze junior ciężkiej i to by był taki dla Artura dobry prognostyk. Także yy, wszelkie dalej idące prognozy będziemy snuć po tej walce, jeśli nie będzie oczywiście katastrofy. Tak, na razie postawmy na zwycięstwo Szpilki na punkty, chociaż tak jak mówię, nie lubię stawiać walk, kiedy bardzo, bardzo mało wiem o zawodniku, a o Szpilce w wadze junior ciężkiej nie wiem na razie prawie nic, bo żadnego z tych sparingów nie widziałem, ale pewne dobre prognozy są. Tyle, że wiemy, jak to jest w przypadku Artura Szpilki. Zawsze te fantastyczne treningi, świetne tarcze, natomiast w ringu wychodzą stare błędy. Zobaczymy po prostu, jak będzie w sobotę. Bardzo, bardzo ciekawa walka. Na początku nikt tego Szpilki, tak jak już mówiłem, w wadze cruiser nie brał poważnie. Teraz już wygląda na to, że wszystko to jest bardzo, bardzo poważna operacja. Tak więc z niecierpliwością czekamy do sobotniego wieczoru. Teraz o walce Roberta Heleniusa z Adamem Kownackim. No wiadomo, Kownacki, przepraszam, Helenius był typowany na następcę Kliczków. Pamiętamy jego efektowne zwycięstwa przed czasem, zastopowały go kontuzje, zweryfikował go wyższy poziom. Kiedyś bardzo dużo dobrego mówiło się o Robercie Heleniusie, ale w miarę upływu czasu, w miarę tego, jak poziom jego przeciwników rósł, to zaczęły wychodzić te mankamenty Roberta Heleniusa. Fin jest obdarzony dobrym, dobrymi warunkami fizycznymi, niezłym zasięgiem, natomiast on nigdy za specjalnie nie korzystał z tych atrybutów. Jego, jego takim koronnym dystansem był raczej mid-range, czyli taki średni dystans, gdzie on uruchamiał te swoje sierpowe, podbródkowe. Oczywiście bił bardzo mocno z obu rąk. Oczywiście on potrafi boksować na dystans. Widzieliśmy szczątki tego w walce na początku z Dillianem Whyte'em, kiedy ruszał się sporo po ringu, kiedy boksował ciosami prostymi, ale to nie jest domena Roberta Heleniusa, pomimo że powinien tak boksować, tak więc wydaje mi się, że z Adamem Kownackim skusi się na wymiany, dlatego że ten idący w, pro, w prostej linii Adam jest zbyt takim łakomym kąskiem. Myślę, że Fin skusi się na wymiany, co generalnie jest bardzo, bardzo złym pomysłem z Adamem Kownackim, który w takich wymianach jest trudny do pokonania. Helenius, wiadomo, był kiedyś bardzo twardym zawodnikiem, obdarzonym mocnym uderzeniem z obu rąk. Defensywa zawsze była fatalna i dziurawa, natomiast teraz wydaje się też, że ta szczęka Heleniusa jest już trochę skruszona. Przegrał przed czasem z Geraldem Washingtonem, co wydaje mi się kiedyś na pewno by mu się nie przytrafiło.
Helenius lubi boksować z opuszczonymi rękami, niestety jego refleks nie pozwala na to, on tę szczękę często ma wysuniętą, często można go trafić sam, w sam punkt szczęki, także te jego opuszczone ręce nie idą w parze z defensywą, nie idą w parze z refleksem, także, także tutaj moim zdaniem to jest dobry, dobry przeciwnik na ten moment, żeby Adam Kownacki troszeczkę zmył to złe wrażenie, jakie pozostawił po sobie w walce z Chrisem Areolą. Wiemy, że nie był zbyt dobrze wtedy przygotowany, że był ciężki, natomiast tutaj ciężko sobie wyobrazić, żeby na dłuższym dystansie Robert Helenius powstrzymał Adama Kownackiego. Kownacki powinien, powinien nad tą lewą ręką Heleniusa starać się wymierzać overhandy. Oczywiście generalnie Kownacki powinien być w tym pojedynku sobą, to znaczy narzucać wysokie tempo, wywierać presję na Heleniusa, spychać go do tyłu. Ani nogi Heleniusa nie są tak świetne, ale ani jego obrona nie jest dobra, także trudno sobie wyobrazić co innego jak fakt, że prędzej czy później do tych mocnych wymian ciosów dojdzie, w których powinien przeważyć Adam Kownacki. Kownacki jest twardszy, jest w swoim prime, oczywiście zbiera zbyt dużo ciosów, ale tak jak mówię, Helenius jest już chyba zbyt skruszony, żeby podjąć taką otwartą walkę z Adamem Kownackim, natomiast też nie będzie w stanie zbyt długo przed Kownackim uciekać. Myślę, że to jest dobra okazja, żeby Adam Kownacki powrócił w efektownym stylu, zatarł troszeczkę to wrażenie z walki z Chrisem Areolą. Myślę, że takie środkowe rundy będą momentem, kiedy, kiedy już na dobre Kownacki dobierze się do Roberta Heleniusa i go zastopuje. Naprawdę taki pojedynek trzeba wygrać efektownie, trzeba wygrać przed czasem i znowu, znowu powrócić do rozmów o ten, o walce mistrzowskiej. Wiemy, że sytuacja się skomplikowała poprzez zwycięstwo Tysona Fury'ego nad, nad Deontayem Wilderem. Prawdopodobnie będzie trzecia walka. Oczywiście w kolejce jest Anthony Joshua. Gdyby mistrzem był Wilder, to starcie byłoby bardziej prawdopodobne. Adam Kownacki troszeczkę może sobie pluć w brodę, że nie był na miejscu Andy'ego Ruiza juniora. No ale taka była polityka, takie były posunięcia jego teamu. Oni oczekiwali na ten pojedynek z Deontayem Wilderem, na który się nie doczekali. Teraz trzeba wygrać z Robertem Heleniusem, a potem pewnie już jakieś będzie większe wyzwanie dla Adama Kownackiego. Także reasumując, stawiam na zwycięstwo Kownackiego przed czasem, w środkowych rundach powinien, powinien znowu być sobą, to znaczy myślę o tym, że wniesie jednak mniej kilogramów niż z Areolą, że narzuci lepszy pressing, taki pressing jak choćby z Arturem Szpilką, że siądzie mocno na Roberta Heleniusa, że zmusi go do wymian, że zmusi go do tego, żeby wycofał się do narożnika, pod liny, a tam już Adam Kownacki tymi swoimi znakomitymi kombinacjami zrobi użytek ze swoich, ze swoich ciężkich rąk. Tak więc oczywiście tutaj faworytem zdecydowanym Kownacki, tak jak mówiłem, myślę, że wygra przed czasem w środkowych rundach. Na gali w Polsce będzie też ciekawa walka Fiodora Czerkaszyna. Mam nadzieję, że wyciągnie wnioski z walki Mendiego z Parzęczewskim. Trzeba dużo uderzać na dół. Fiodor Czerkaszyn świetnie bije te doły. Myślę, że na tym trzeba się skoncentrować, nie na poszukiwaniu głowy, yy, głowy śliskiego przeciwnika, natomiast bardziej na dołach spowolnić go troszeczkę, a potem ta głowa sama się odnajdzie. Też oczywiście zacieram ręce na pojedynek Czerkaszyna, ale przede wszystkim, przede wszystkim Szpilka i przede wszystkim Kownacki będą bohaterami tego weekendu. No i oczywiście o tych walkach będę chciał zaraz na bieżąco po tych pojedynkach mówić, nagrać kolejny odcinek. Także dzięki za oglądanie dzisiejszego R S C. Cieszę się, że dalej jesteśmy razem. Zapraszam oczywiście do oglądania, zapraszam do subskrypcji, zapraszam na Patronite, link już działa, musiałem tam odświeżyć swoje konto, także zapraszam do wspierania R S C na Patronite, każdy kto chce może mnie też śledzić na Twitterze, pod wideo rzucę linki do Patronite, do Twittera, także dzięki, cześć, trzymajcie się, widzimy się po walkach Kownackiego i Szpilki, będę omawiał wydarzenia z tego weekendu, pewnie już gdzieś tak w niedzielę rano, także dzięki, cześć, do zobaczenia.